Ludzkie ciało to arcydzieło, dopóki ktoś nie spróbuje go wyjaśnić teorią z internetu. Teoria pierwsza. Mózg wcale nie kontroluje ciała, tylko udaje, że daje radę. Istnieje teoria, która krąży po forach, podcastach i rozmowach przy kawie, mówiąca, że mózg nie steruje ciałem. On tylko komentuje to, co już się wydarzyło. Według tej wizji jesteśmy biologicznym reality show, a mózg jest spóźnionym lektorem, który próbuje dorobić sens do chaosu. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że kiedy podnosisz rękę, decyzja zapadła wcześniej, gdzieś głęboko w ciele, a mózg dopiero potem mówi: tak, to był mój pomysł. Ma być jak menedżer, który pojawia się na gotowym projekcie i bierze za niego zasługi. Serce bije, jelita pracują, mięśnie reagują, a mózg siedzi w fotelu reżysera i udaje, że wszystko zaplanował. Najbardziej przerażające jest to, że część badań neurologicznych faktycznie pokazuje aktywność w ciele, zanim pojawi się świadoma decyzja. I tu zaczyna się panika. Bo jeśli mózg nie dowodzi, to kto? Instynkt? Chemia? Los? A może po prostu jesteśmy workiem reakcji, który opowiada sobie bajki o wolnej woli, żeby łatwiej było zasnąć? Lekarze nienawidzą tej teorii nie dlatego, że brzmi dziwnie, ale dlatego, że podkopuje fundament medycyny. Założenie, że pacjent wie, co robi. Jeśli mózg tylko improwizuje narrację po fakcie, to odpowiedzialność, decyzje i świadome wybory zaczynają wyglądać jak ładnie opakowany mit. A to oznacza jedno. Być może nie kontrolujesz swojego ciała. Ty tylko piszesz do niego uspokajające komentarze po fakcie. Teoria druga. Każdy człowiek ma w sobie uśpionego pasożyta, który wpływa na decyzję. Ta teoria brzmi jak horror klasy B, ale od lat krąży wśród ludzi, którzy zbyt długo czytali artykuły popularno-naukowe późno w nocy. Według niej ludzkie ciało nie jest zamieszkane tylko przez ciebie. Jest współdzielone, a jednym z lokatorów ma być mikroskopijny pasożyt, który bardzo interesuje się twoimi wyborami życiowymi. Zwolennicy tej teorii wskazują na fakt, że w ludzkim organizmie żyją miliardy bakterii i mikroorganizmów. I tu pojawia się podejrzenie, skoro one wpływają na trawienie, odporność i nastrój, to czemu nie miałyby wpływać na decyzje? Nagle ochota na ryzykowne zachowania, nieuzasadniony lęk albo dziwna potrzeba zrobienia czegoś głupiego przestają być twoją winą. To pasożyt chciał przejąć ster. Najczęściej przywoływanym przykładem jest organizm, który u zwierząt zmienia zachowanie w sposób niemal teatralny. Gryzoń przestaje bać się kota. Człowiek? Może nagle przestaje bać się konsekwencji. Lekarze przewracają oczami, bo nie ma dowodu, że ludzie są sterowani jak marionetki. Ale problem w tym, że nie da się też tego całkiem wykluczyć. Ta teoria przeraża specjalistów, bo podważa pojęcie odpowiedzialności. Jeśli coś w twoim wnętrzu delikatnie popycha cię w stronę decyzji, których normalnie byś nie podjął, to gdzie kończy się ja, a zaczyna biologiczny sabotaż?
A najgorsza myśl jest taka. Jeśli to prawda, to być może twoje najgorsze decyzje nie były impulsem, były głosem, który nie należał do ciebie. Teoria trzecia. Kości pamiętają wszystko, nawet to, co mózg chciał wymazać. Ta teoria brzmi jak połączenie medycyny, traumy i kiepskiego filmu dokumentalnego oglądanego o drugiej w nocy. Jej sedno jest proste i jednocześnie niepokojące. Twoje kości rzekomo przechowują wspomnienia. Nie w przenośni, dosłownie. Mózg może zapomnieć, wyprzeć albo zracjonalizować przeszłość, ale szkielet ma być jak biologiczny dysk twardy bez przycisku ner usuń. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że dlatego ludzie odczuwają niewytłumaczalne bóle, napięcia albo reakcje emocjonalne bez wyraźnej przyczyny. To nie stres. To wspomnienie zapisane w kościach. Złamana ręka sprzed lat ma rzekomo pamiętać strach, a kręgosłup ma nosić ciężar nie tylko fizyczny, ale i emocjonalny. Według tej wizji ciało jest archiwum, które nigdy nie było pytane o zgodę na przechowywanie danych. Lekarze bardzo nie lubią tej teorii, bo nie da się jej zmierzyć, zeskanować ani wypisać na receptę. A jednak pacjenci uparcie opisują, że pewne miejsca w ciele reagują na konkretne emocje, zapachy albo wspomnienia. Nauka mówi korelacja, nie dowód. Teoria mówi, ciało pamięta więcej niż chce przyznać mózg. Najbardziej przerażające jest to, że jeśli to prawda, to terapia nie kończy się w głowie. Ona zaczyna się w szkielecie. A to oznacza, że nawet jeśli zapomniałeś najgorsze momenty swojego życia, twoje kości, no absolutnie nie. Teoria czwarta. Serce ma własną świadomość i potrafi sabotować mózg. Ta teoria brzmi romantycznie tylko do momentu, w którym zaczynasz się nad nią zastanawiać poważnie. Według niej serce nie jest tylko pompą do krwi, ale autonomicznym centrum decyzyjnym, które bardzo często działa wbrew mózgowi. I co gorsza, bywa w tym skuteczniejsze. Zwolennicy tej koncepcji wskazują na fakt, że serce posiada własną sieć neuronów i wysyła do mózgu więcej sygnałów niż od niego odbiera. W tej wersji rzeczywistości mózg nie dowodzi, tylko negocjuje. A serce? Ono już dawno podjęło decyzję i teraz delikatnie pcha ciało w jej stronę, używając emocji, impulsów i nagłych przeczuć. To miałoby tłumaczyć, dlaczego ludzie robią rzeczy kompletnie sprzeczne z logiką, mimo że doskonale wiedzą, jak to się skończy. Mózg mówi, to zły pomysł. Serce odpowiada, robię to i już. Efekt? Decyzje, których nie da się racjonalnie wyjaśnić, ale które czują się konieczne. Lekarze krzywią się na tę teorię, bo sugeruje ona, że świadomość nie jest zamknięta w czaszce. A to burzy porządek, w którym wszystko ma swoje miejsce i funkcje. Jeśli serce faktycznie ma coś do powiedzenia, to oznacza, że ludzkie ciało jest bardziej radą nadzorczą niż hierarchią. Najbardziej niepokojące jest to, że według tej teorii serce nie kieruje się rozsądkiem, kieruje się przetrwaniem emocjonalnym. A to znaczy, że czasem celowo poprowadzi cię w stronę chaosu. Tylko po to, żebyś coś poczuł.
Teoria piąta. Jelita są prawdziwym centrum dowodzenia, a mózg jest tylko głośnikiem. Ta teoria brzmi jak żart, dopóki nie uświadomisz sobie, jak często czujesz coś w brzuchu. Zwolennicy tej koncepcji twierdzą, że jelita są faktycznym centrum decyzyjnym organizmu, a mózg jedynie odtwarza komunikaty, które dostaje z dołu. Innymi słowy, to nie ty masz przeczucia, to twoje jelita wydają polecenia. Ludzki układ trawienny posiada ogromną sieć neuronów, tak rozbudowaną, że bywa nazywana drugim mózgiem. I tu zaczyna się niepokój, bo jeśli jelita potrafią wysyłać sygnały wpływające na nastrój, lęk, impulsy i reakcje stresowe, to kto tak naprawdę decyduje, że coś wydaje się złym pomysłem? Zgodnie z tą teorią, nagłe uczucie niepokoju, irracjonalna niechęć do kogoś albo potrzeba ucieczki nie rodzą się w głowie. One startują w brzuchu. Mózg dostaje komunikat alarmowy i próbuje go logicznie uzasadnić, choć tak naprawdę nie zna przyczyny. To tłumaczyłoby, dlaczego czasem wiesz, że coś jest racjonalnie w porządku, ale całe ciało mówi nie. Lekarze są ostrożni, bo teoria ta zamienia klasyczną hierarchię ciała w totalny bałagan. Jeśli jelita faktycznie sterują emocjami, to depresja, lęk i impulsywność przestają być wyłącznie problemem w głowie. Stają się efektem wewnętrznej chemii, nad którą masz zaskakująco małą kontrolę. Najgorsza myśl? Jeśli to prawda, to wiele twoich decyzji życiowych mogło zacząć się od złego dnia trawiennego. Teoria szósta. Ludzkie ciało celowo się psuje, żeby zmusić cię do zmiany życia. Ta teoria jest szczególnie niewygodna, bo sugeruje, że twoje ciało nie zawsze chce z tobą współpracować. Według niej choroby, bóle i dziwne objawy nie są wyłącznie awariami biologicznymi, ale formą sabotażu z premedytacją. Ciało ma się psuć wtedy, gdy ignorujesz własne granice, emocje albo robisz coś, czego nie powinieneś, nawet jeśli logicznie wszystko się zgadza. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że organizm działa jak ostatni system ostrzegawczy. Najpierw wysyła subtelne sygnały. Zmęczenie, napięcie, bezsenność. Gdy to nie działa, przechodzi do cięższej artylerii. Ból, problemy hormonalne, dziwne objawy bez jasnej przyczyny. Nie po to, żeby cię zniszczyć, ale żebyś wreszcie się zatrzymał. Lekarze reagują alergicznie na tę teorię, bo pachnie ona winą pacjenta. A jednak nawet medycyna przyznaje, że długotrwały stres, wypierane emocje i chroniczne przeciążenie mają realny wpływ na ciało. Teoria idzie krok dalej i mówi, to nie efekt uboczny, to strategia. Najbardziej niepokojące jest założenie, że ciało może mieć zupełnie inny cel niż ty. Ty chcesz stabilności, pieniędzy albo spokoju. Ono chce przetrwania, nawet jeśli oznacza to rozwalenie twojego planu dnia, kariery albo ego. Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to twoje ciało nie jest wadliwe. Ono po prostu próbuje zmusić cię do zmiany, na którą sam nigdy byś się nie zdecydował. Teoria siódma. Człowiek nigdy nie jest w pełni jeden. Ciało i ja to dwa różne byty.
Ta teoria jest wyjątkowo niepokojąca, bo uderza w samo poczucie tożsamości. Zakłada ona, że to, co nazywasz sobą, nie jest właścicielem ciała, tylko jego tymczasowym operatorem. Ciało ma własne cele, własną pamięć i własne reakcje, które często nie mają nic wspólnego z twoimi planami ani przekonaniami. Zwolennicy tej koncepcji wskazują na zjawiska, w których ciało reaguje samo, zanim pojawi się świadoma decyzja. Drżenie rąk, nagłe cofnięcie się, łzy bez powodu, napięcie w mięśniach – wszystko to ma być dowodem, że ciało działa według własnych protokołów bezpieczeństwa. Ty możesz chcieć być odważny, spokojny albo opanowany. Ciało chce tylko przetrwać. Lekarze i neurolodzy nie przepadają za tą teorią, bo komplikuje ona relację pacjent-objaw. Jeśli ciało jest osobnym bytem, to leczenie przestaje być naprawą maszyny, a zaczyna przypominać negocjacje. A tego nie da się łatwo zmierzyć ani zapisać w dokumentacji. Najbardziej przerażająca część tej teorii to sugestia, że świadomość jest gościem. Tymczasowym pasażerem w biologicznym pojeździe, który powstał dużo wcześniej i będzie istniał według własnych zasad. A to oznacza, że w krytycznych momentach ciało może przejąć ster. I wcale nie zapytać cię o zdanie. Teoria ósma. Sen to nie odpoczynek, tylko moment, gdy ciało przejmuje pełną kontrolę. Ta teoria odbiera snu całą jego niewinność. Według niej sen nie służy regeneracji umysłu, ale jest chwilą, w której świadomość zostaje odsunięta na bok, a ciało wreszcie może robić to, co chce, bez twojego ciągłego komentowania i przeszkadzania. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że kiedy zasypiasz, nie wyłączasz się. Ty po prostu tracisz dostęp. Ciało przechodzi w tryb autonomiczny, w którym porządkuje emocje, reguluje hormony, testuje reakcje i czasem odtwarza koszmary jako symulację zagrożeń. Sen ma być biologicznym poligonem, a sny raportami, których nie potrafisz do końca zrozumieć po przebudzeniu. To tłumaczyłoby, dlaczego śnisz o rzeczach, o których wcale nie myślisz w ciągu dnia. Dlaczego ciało reaguje fizycznie na senne obrazy? Dlaczego budzisz się zlany potem, z przyspieszonym sercem, mimo że nic się nie stało? Według tej teorii coś się stało, tylko nie w twojej części systemu. Lekarze nie lubią tej koncepcji, bo sugeruje ona, że sen nie jest pasywnym stanem, ale aktywnym przejęciem sterów. A to rodzi pytania, kto naprawdę decyduje, kiedy się budzisz? Dlaczego ciało czasem odmawia snu, mimo że jesteś wykończony? Najbardziej niepokojące jest jedno. Jeśli sen to moment pełnej kontroli ciała, to każdej nocy oddajesz władzę. I nawet nie pamiętasz, co zostało wtedy ustalone. Teoria dziewiąta. Ludzki organizm nigdy nie był zaprojektowany na długie życie. Ta teoria jest brutalna, niewygodna i wyjątkowo stresująca dla lekarzy. Zakłada ona, że ludzkie ciało wcale nie jest stworzone po to, żeby działać sprawnie przez wiele dekad. Ono ma przetrwać wystarczająco długo, żeby przekazać geny. Cała reszta to nieplanowany dodatek, z którym biologia średnio sobie radzi.
Zwolennicy tej koncepcji twierdzą, że po pewnym etapie życia ciało nie tyle się starzeje, co po prostu zaczyna się rozpadać zgodnie z projektem. Stawy, wzrok, kręgosłup, pamięć – wszystko stopniowo traci wydajność, bo nie było projektowane na wieloletnią eksploatację. Medycyna próbuje to naprawiać, ale według tej teorii działa jak mechanik, który próbuje utrzymać przy życiu samochód zaprojektowany na krótki dystans. Lekarzy przeraża ta teoria, bo sugeruje, że wiele chorób nie jest błędem ani patologią. Są naturalnym etapem działania systemu, który nie przewidział nowoczesnego stylu życia i wydłużonej długości życia. Im dłużej żyjesz, tym bardziej wychodzisz poza specyfikację biologiczną. Najbardziej niepokojąca myśl jest taka, że ciało nie zawodzi złośliwie. Ono robi dokładnie to, do czego zostało stworzone. To my oczekujemy od niego rzeczy, których nigdy nie obiecywało. Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to długowieczność nie jest triumfem natury. Jest jej największym kompromisem. Teoria dziesiąta. Człowiek nie choruje. Ciało po prostu aktualizuje się nieudolnie. Ta teoria brzmi jak wymówka programisty, ale im dłużej o niej myślisz, tym gorzej się robi. Zakłada ona, że choroby nie są awariami, tylko nieudanymi aktualizacjami biologicznymi. Ciało próbuje się dostosować do nowych warunków życia, tempa, stresu i środowiska, ale robi to na zasadzie wdrożymy poprawkę i zobaczymy, co się zepsuje. Według tej koncepcji ludzki organizm nigdy nie był testowany w warunkach, w jakich dziś funkcjonuje. Sztuczne światło, siedzący tryb życia, ciągły hałas informacyjny, jedzenie, które bardziej przypomina chemię niż pożywienie. Ciało reaguje, modyfikuje procesy, zmienia gospodarkę hormonalną i immunologiczną, a efektem ubocznym są choroby, których nikt nie potrafi jednoznacznie wyjaśnić. Lekarzy ta teoria doprowadza do szału, bo sugeruje, że nie wszystko da się naprawić. Czasem organizm po prostu testuje nową wersję siebie, a skutki są średnie. Objawy pojawiają się i znikają, leczenie działa u jednych, u innych nie, a ciało zachowuje się tak, jakby samo nie było pewne, co próbuje osiągnąć. Najbardziej niepokojące jest założenie, że nie ma wersji stabilnej. Jesteś ciągle w fazie beta, a to oznacza, że twoje ciało niekoniecznie chce wrócić do poprzedniego stanu. Ono próbuje czegoś nowego. Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to nie jesteś chory. Jesteś po prostu ofiarą bardzo źle napisanej aktualizacji biologicznej. Teoria jedenasta. Ludzkie ciało nie chce być szczęśliwe. Chce być użyteczne. To najbardziej niewygodna teoria ze wszystkich, dlatego zostawiana jest na koniec. Zakłada ona, że szczęście nigdy nie było celem ludzkiego ciała. Ono nie zostało zaprojektowane do komfortu, spokoju ani spełnienia. Jego jedynym prawdziwym celem jest użyteczność. Reagować, działać, przetrwać i rozwiązywać problemy. Nawet kosztem ciebie. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że dlatego stan permanentnego spokoju jest dla organizmu podejrzany. Kiedy wszystko jest dobrze, ciało zaczyna się niepokoić. Podnosi poziom lęku, generuje napięcie, prowokuje myśli typu coś jest nie tak.
Bo z biologicznego punktu widzenia brak zagrożenia oznacza brak czujności, a brak czujności to ryzyko. To tłumaczyłoby, dlaczego ludzie często sabotują własny dobrostan. Dlaczego w momentach stabilności pojawia się niepokój, potrzeba chaosu albo konfliktu. Ciało nie chce, żeby było miło. Ono chce, żeby było skutecznie, gotowe do reakcji, w trybie alarmowym. Lekarzy ta teoria przeraża, bo sugeruje, że część cierpienia nie jest błędem systemu. Jest jego funkcją. Organizm utrzymuje cię w lekkim dyskomforcie, bo uważa to za bezpieczniejsze niż szczęście, które usypia czujność. Najbardziej brutalna myśl? Jeśli ta teoria jest prawdziwa, to twoje ciało nie ma żadnego interesu w tym, żebyś był szczęśliwy. Ono chce tylko, żebyś był potrzebny. Która teoria brzmi najbardziej niepokojąco? Napisz, zanim twoje ciało zdecyduje za ciebie.